Ja ci muszę to pokazać właśnie, babciu.
A to da się... A z czego one się tam śmieją, tak?
Z niczego.
Przecież ich to powinien dawno zrobić tak. A dlaczego mnie, jak ja jestem niewinna?
Zaraz ci pokażę, babciu.
Szybko.
O, jest, babciu.
Cicho bądź. Zamknij się.
No, już patrz, patrz.
Gdzie to jest?
Tu już się...
Gdzie?
Tu na monitorze. Już. Patrz, babciu.
Pokazuj.
Pokazuję.
Nie, tu nie ma nic, nigdzie. Dlaczego sobie jaja ze mnie robisz?
O, coś wyskoczyło, babciu. Załóż słuchawki na chwilę. Ej, jakaś muzyka.
Wyłącz to, te słuchawki.
Babciu, przeczytaj to.
Nie.
Zobacz, to ty, cyce twoje.
Gdzie?
No tu.
Gdzie moje cyce?
No to ty jesteś.
To jest dupa, a nie cyce.
No to ty jesteś.
Weź to wyłącz.
Nie wyłączę.
Weź, zejdź to, bo ja muszę tu siąść.
No to siadaj i zobacz, więcej tych zdjęć jest. Jesteś naga.
Uspokój się. Coś ty z tymi koleżkami swoimi zrobił?
Zobacz, babciu, o jak jebie papieża. Nie! Kamerę zostaw! Zostaw! Bo cię zmolestuję!
Zamkniesz się? Boże, jakie nieszczęście spadło na nas, że ty takich głupków masz kolegów. Przecież oni się bez przerwy śmieją.
Podłącz mi to!
Bez przerwy się śmieją. Gdzie to jest?
Podłącz mi kamerę, bo zepsujesz coś jeszcze.
Gdzie?
Tu podłącz.
Dlaczego to wychodzi?
<laughs> Nie wiem!
Weź zrób, żeby to nie wychodziło.
No kurwa, to wychodzi! Daj, ja podłącz.
Odejdź ode mnie, idź!
<laughs> Podłącz mi to.
O Boże, kochany Marian, wykończymy się.
Nie wykończycie to.
Już.
No widzisz? Jaja se robią normalnie z nas.
Nie, z niego robią.
Chodź tu, wykręcę korki.
Nie, nie wykręcaj korasu.
Puść mnie. Puść mnie, ty skurwysynu, ty.
Celowo nagrać.
Nie oddawaj mi, Jagoda.
Za późno już.
Jak za późno?
Cycki macałeś dzisiaj. Ile prawie wyjęła.
Nie. Nie macałem.
A co robiłeś, kurwa?
No to
Przestań, Marian. Zostaw go, chory jest.
Maniek!
Cicho!
Widzowie, macie donaty wysyłać.
Zamknij w tej chwili drzwi. Drzwi zamknij, wynoś się stąd.
Chodź, Maniuś.
Wynoś się stąd.
No. Ała!
Łóżko załam. Będziesz spał na podłodze. Wynoś się stąd.
Maniek.
Wyjdź stąd.
Maniek.
Wyjdź, powiedziałam.
Już.
Gdzie mi tu idziesz, jak tu szkła są?
Nie. Już, już.
Marian, nie idź tutaj, bo tu są szkła.
Jeszcze nie krzyknij, tylko kurwa krzyknij teraz.
Puść go. Puść go, ja go zaprowadzę. Bo mi krzesło połamie. Włosy moje, Boże. Puść. Puść. Chodź. Chodź ze mną.
Położysz się u mnie?
Tak, położę się. Tylko wyłącz tych skurwysynów.
Aaaa! Połóż, siedź ze mną więcej.
Wyłącz komputer. Ale to już szybko. Powiedziałam, wyłącz komputer.
Maniek!
Nie, kurwa, nie.
Nie.
Wyłącz komputer. Komputer wyłącz.
Nie. Nie wyłączaj!
Ja go to ja wyłączę.
Cicho. Wyłącz komputer. Nie włączaj.
Nie włączaj komputera do tych debili, bo to są nieszczęśliwe na rozum ludzie. Wyłącz to. Nie śmiej się, tylko wyłączaj, bo wezmę czego i rozbiję ci wszystko wytłukę.
Nie.
Co powiedziałam? Tylko mnie uderz.